Cześć, tu Hex. Zapraszam Was na recenzję gry Batman Arkham Asylum. Gra jest klasykiem, można ją tanio kupić na przykład na Steam Summer Sale, naprawdę za psie pieniądze. I chciałem Wam pokazać dlaczego jest taka fajna. Mi się bardzo spodobała. Gra typu skradanka, trochę detektywistyczna, trochę zagadek, trochę się w mordę leje, trochę się ucieka. Elementem gry, który może wprowadzić nas tutaj w nastrój panujący w Arkham, jest intro gry. Gra nawiązuje do standardów wyznaczonych przez Tima Burtona. Tak mi się wydaje, najlepiej pasuje to do tej pierwotnej koncepcji. Nie ma tu już cukierkowych George'ów Clooney'ów. Tak, scena jak Batmobil rozgarnia liście na drodze jest klasyczna, musi być w każdym filmie lub grze.
Stand back, fool, I've got a bomb.
Nasz ulubiony Joker,
All right. <laughs>
słynny antagonista. W Arkham spotkamy ich wielu. Właśnie to jest w tej grze najlepsze, że poznamy całą menażerię stworzoną przez Boba Kane'a na potrzeby świata Batmana. Jak widzicie, gra zaczyna się trochę niecodziennie. Zaczyna się od wsadzenia Jokera do Arkham.
Hey, Sharpie. Love what you've done with the place.
Nienaganny makijaż Jokera, jak zwykle.
That's warning shot to you. Bowles!
Yo, Frankie, how's the wife and kids?
I poczucie humoru.
You miss me?
Shut it, clown! A lot of people here really want to talk to you.
Jeśli znacie Batmana z kreskówek, to na pewno rozpoznajecie głosy. Aktorzy z tej samej produkcji użyczyli tutaj głosów.
Not so tough, boy. You'll crease the suit.
Get that filthy degenerate out of here.
Batman jak zwykle ma chrypkę.
Warden, something's not right. I'm going with him.
Something not right.
Po krótkich cutscenkach jest scena, która jest jakby wprowadzeniem w mechanikę sterowania Batmanem. A przy okazji możemy się
Is Commissioner Gordon there?
Yes, sir.
rozejrzeć po Arkham, które w tej produkcji jest wyjątkowo mroczne, psychodeliczne.
He's waiting for you down at patient handover. Got here just before you did.
Sharpie loves his stamp.
Takie właśnie jak powinno być.
Hey, Sharpie, you getting my good side?
Pełne małych wariactw i dużych wariatów zamkniętych w klatkach. Nawet szef Warden
I want him securely locked away this time. Another escape and I will lose support for my mayoral campaign.
jest tutaj też troszkę walnięty.
Don't worry, Warden.
Look at all this new security.
No i dziwne podniecenie Jokera, który wraca do Arkham.
How the guy supposed to break out of here?
Jakby tego bardzo chciał.
Jokers.
Batman w ładnym uniformie, jeszcze nie rozwalony, jeszcze bez szram, bez cięć.
Oh, it's always nice to return to my sweet little hacienda.
Nówka spod żelazka uniform. No idziemy. Zmierzamy do celi. Odprowadzić Jokera, bo coś mu nie ufamy. Każdy z IQ powyżej 20 na pewno domyśla się, że w pewnym momencie Joker raczej chyba ucieknie.
You know what? I prefer the good old
Pytanie tylko kiedy.
much more personal.
Yep. Skanery wykryły iPhone'a Batmana.
Ooh, what you sneaking with your bats? Come on, tell me, tell me. Batarangs, bat claws?
O, zoom. Dzięki zoomowi możemy dostrzec pewne niuanse, które przydadzą nam się w rozwiązywaniu zagadek detektywistycznych.
I want weapons on him at all times.
Gdyż ta gra jest w zasadzie grą detektywistyczną. Tutaj po mordzie trochę trzeba lać, trzeba trochę biegać, skakać, latać, pływać, ale tak naprawdę rozwiązuje się zagadki detektywistyczne.
There'll be time enough for you later.
Właśnie tym jest Batman, jest po prostu detektywem.
Oh my.
Gra, jak widzicie, na silniku Unreal.
Pencil me in for tomorrow.
Super ekstra, uniwersalny silnik, wszystko można na nim robić.
We've got a lot of catching up to do.
Czekamy na kolejną odsłonę, to już będzie czwórka.
Okay, he's clear.
Dema technologiczne pokazują naprawdę wielkie możliwości następnej generacji, ale Unreal Engine trójka, jak widzicie, też daje radę.
It's my favorite show.
Jest super plastycznym silnikiem.
Idiot, you'll never escape.
Świetne modelowanie postaci. Przechwałki Wardena. O, fanklub Jokera też tutaj siedzi już od dłuższego czasu. Zbiry Jokera.
The state of the wiring.
That whole facility is just shocking.
Now!
My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire.
Just gotta check your prisoner, Officer Bowles.
Kolejny checkpoint.
Whatever, just be quick.
Only following procedure.
No już muzyczka się zmienia w tle troszeczkę, coś już zaczyna.
Patient seems to be in satisfactory condition. Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours.
Coś już zaczyna się dziać.
There seems to be...
Tylko czy to będzie teraz? Nie.
Need to take my temperature?
Jaja sobie robi nasz arcyjajcarz.
I'd be happy to drop my pants.
He's all yours.
To on potrafi najlepiej obok wysadzania i podpalania.
Get him out of here. He's good. Get the door open.
No jedziemy z tym dzisiem dalej.
You heard the lady. We got another psycho on the way.
Can you smell the excitement in the air? No? Must have been one of the guards then.
<laughs> Jajcarz Joker.
Rock, old boy! Is that you?
I kolejny zbir, mega zbir. No, tak, krok.
Get ready.
Keep your weapons trained on it at all times.
Looks angry.
Yeah.
What's it doing?
Power up the collar! Get that animal under control!
Tak, sytuacja robi się gęsta jak latem w autobusie.
Get that thing out of here!
Widać, o coś chodzi Krokowi. Coś chce dorwać Batmana. Pewno chodzi o forsę albo kobietę. Jak to w dobrym kryminale. A Joker ma tylko frajdę z tego.
That reminds me, I really need to get me some new shoes.
Puenty Jokera jak zwykle trafne.
Okay, move up. Halt How come they let Batman pass security?
Whee! Great night for a party!
Not where you're going.
<laughs> The night is young, Bats. I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here? <laughs>
Małe prowokacje Jokera.
I thought I told you to stay quiet.
Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut. It'll get you into trouble.
Tell me something. You've never let me catch you this easily. What are you really after?
Oh, nothing much. Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion. All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted?
All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. Their presence in our institution
What's he doing? Stay where you are. Get a flashlight. Get a light on him!
Jak widać, scenki coraz bardziej podbijają napięcie.
is temporary.
What? Don't you trust me?
Dangerous and must not be approached.
I tak właśnie ma być, jak u Hitchcocka. Pierw Joker ląduje w więzieniu, w sumie w wariatkowie, a później napięcie rośnie.
Our guest has arrived.
Jedziemy dalej z naszym Milusińskim.
So, you're back. You killed three of my crew when you busted out of here.
Jakieś drobne rozgrywki między strażnikami a osadzonymi.
Only three? I'll be sure to try harder next time. What say we aim for 100?
Samo Arkham też kryje w sobie wiele tajemnic. W zasadzie po Arkham Asylum
Long night, Jim?
wychodzimy na samą wyspę Arkham Island.
Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you.
Komisarz Gordon, zawsze pomocny,
Yeah, it's been a hell of a night.
szczególnie w cutscenkach.
Hopefully the last one we'll ever have with him.
Yeah, right.
No i pułapka się zamyka powolutku.
Hold it there. Sorry, Batman. Arkham staff only.
I assure you, if anyone's qualified, it's...
Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates.
I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back.
You okay?
He surrendered almost without a fight.
Tak, Batman powinien Halsey chyba brać, bo ma tą chrypkę
I don't like it.
At least he's back where he belongs.
taką. Albo za dużo owczych jaj je.
Get up! Now!
Barani w sumie. No i boom!
Joker's loose.
Joker ucieka.
Alert the warden.
W sumie nie ucieka, bo raczej się będzie chować tutaj w naszym Arkham, gdzie czuje się jak w domu.
The joke's on you.
Wśród rodziny praktycznie.
Ta-da! Honey, I'm home.
Come on in.
Welcome to the madhouse, Batman! I set a trap, and you sprang it gloriously. Now let's get this party started.
No i tu zaczyna się praktycznie gra. Lanie po mordzie, o którym wspominałem, wygląda właśnie tak. Scenki, trochę to przypomina Assassin's Creed'a albo inne third person. Jakieś combo, chodzi o to, żeby wbić dobrze sekwencję. Jakieś tam fatality, jakieś tam kurcze kontry. Można użyć batarangów. No takie tam, żeby dzieciaki przy konsolach mogły trochę poklikać. Same walki są nawet dość ciekawe. Ale stanowią tak na oko 15%, 20% gry. Tu coś się dzieje, tak. I runda druga. Jak ten Joker uwziął się. Zamiast współpracować z Batmanem, to on woli być naprzeciwko. Sprawne użycie bataranga, na chwilkę wyklucza zawodnika z gry. Jak widać, kombosy są wbijane. Mnożnik wpływa na punktację, punktacja wpływa na upgrade'y. Upgrade'y wpływają na poziom i jakość walki, także wszystko przemyślane, tak jak powinno być, gameplay. O, i tu przez pomyłkę nacisnęła się spacja służąca do, w tym wypadku, otwierania kraty. Bo Arkham Asylum pełne jest przejść ukrytych, jawnych, tajnych i w ogóle. Tu się przyda zmysł detektywa.
I'll find a way out.
Obok zoomu jest też taki tryb Detective Mode, który pozwala nam dostrzec coś, czego zwykły śmiertelnik nie dostrzega.
Warden, try and contact the warden. Let him know what's happened.
Promises you can't keep.
Jakieś przewody, jakieś połączenia, jakieś przejścia. O, to jest właśnie Detective Mode. Możemy zobaczyć, że Batman jest na tyle humanitarny, że do końca nie zabija swoich ludzi, przeciwników w grze, tylko ogłusza.
If you think I'll let you run.
Naprawdę Nagroda Nobla pokojowa się należy Bruce'owi Wayne'owi. No i Joker zaprasza nas do zabawy pod tytułem Złap mnie, jeśli potrafisz.
Of course it is.
Tak, Characters Bio. Możemy sobie obejrzeć każdą napotkaną postać, kto to jest, jakieś fakty, atrybuty, co nas może tutaj zaskoczyć w niej. Sam Batman też troszkę ma informacji o sobie. Fajnie tak zagłębić się w ten świat wymyślony przez Boba Kane'a. O, na tym polega rozwalanie Arkham i znajdowanie zagadek ustawionych przez Riddlera. Każdy takie trofeum przybliża nas do rozwiązania pewnych zagadek. O właśnie, Riddler. Czyli człowiek zagadka. Edward Nygma. Tu widzimy cele rozwalone, z czego jedna jest, zdaje się, Riddlera. Tak jest, znaki zapytania zielone powinny wszystko nam wyjaśnić. Nic na razie tu nie jest ukryte. Na razie. Oj, spoiler. <laughs> No i idziemy. Tak właśnie wygląda gra. Szczęki zostawione przez Jokera, które pozwalają nam podbić trochę expa. A jest coś dobrego dla ludzi, którzy lubią zbierać pióra w Assassin's Creedzie na przykład. Pozdrawiam, Werner. <laughs> Każdy punkt się przyda. Zbliża nas do upgrade'u oczekiwanego.
Everywhere that madman goes, death is sure to follow.
Będziemy mieli więcej zabawek. Na początku mamy tylko Bataranga, później mamy deszyfrator kryptograficzny pozwalający nam rozwalać na odległość urządzenia, Batclaw pozwalającego nam sięgać i rozwalać ściany.
All patients should take their medication at the prescribed times each and every day. Prescribed.
O, zaczyna się impreza. Kolejne poziomy są otwierane przez, zdaje się, Jokera w tym wypadku. Aczkolwiek ktoś mu tam w środku pomaga, Jokerowi. Można się było domyśleć, co to jest po głosie, ale za chwilę się dowiemy. Detective Mode, tak. Przez ścianę widzimy komitet powitalny. Jakieś ziutki tam czekają, chcą zęby dostać. No i biegniemy sobie. Peleryna jak zwykle powiewa, nawet w korytarzach bez wiatru. Super ekstra efekt. No i rzucamy Bataranga na dzień dobry. Jakieś combo. Coś tam, coś tam. Żeby gracz mchem nie porósł.
I final blow. Ładnie. Gość się za głowę trzyma, pyta się, gdzie są moje pieniądze. A to Rostowski je wszystkie zabrał. Dobra, gdzie mamy iść? No tutaj zdaje się w lewo. Challenge unlocked. Tak. Pierdyliard challenge. Jednym z nich jest rozwalanie na różnych etapach właśnie tych szczęk.
Hey, Batman! Over here!
A, gość nas nie widzi, ślepy jest.
What happened?
Joker happened. You're lucky to be alive.
He must have gone this way. Door's jammed. I'll try and get it open.
I mają problemy chłopaki. Nie panują już nad Arkham. Kontrolę nad Arkham przejął Joker i jego chora świta.
Can you hear me? I'm with Batman. Hello?
Where are they?
Back down there. Do you need help?
No. I work better alone.
Joker potrzebuje, jak widać, pomocników.
Franklin, can you hear me? If you can, help's on the way.
Batman działa w samotności. Tak, to jest przykład skratek, które można wyrwać i się dostać, ale na razie nie możemy, bo musimy mieć sprzęt. Możemy sobie popatrzeć na nią. Tam gość jak zwykle naprawia metodą inżynierską jakąś, typu stuknij młotkiem. Ta. To jeszcze postuka trochę pewno. Arkham jest pełny postaci i ich historii.
Oracle, can you hear me?
Co chwilę ktoś tu coś ma jakieś problemy, jakieś historie się odnajdują.
Joker's escaped custody. He's running free in Arkham.
Musimy powiązać pewne fakty. Na tym polega ten wątek detektywistyczny.
Commissioner Gordon is safe. Joker's not far ahead. I'll stay in contact.
Oracle jest tutaj córką komisarza. Mapka podręczna. Korytarze jak na razie niewielkie. Oracle jest, jak widać, niepełnosprawna. Córka komisarza pomaga nam tutaj zdalnie. Pewno przez LTE albo inne UMTS-y. Tak, nam gościu jeszcze się pierdzieli z tą szafką. Wszędzie zdjęcia Wardena, zupełnie jak Adolfa w III Rzeszy. A, kolejne super ekstra drzwi.
Let him go! You'll only end up in more trouble if you continue!
Coś tu się dzieje. Jeden z wariatów się, widzę, objawił.
Thank God. It's Zsasz. He's got Mike.
Zas.
He's strapped in the chair. Zsasz has totally lost it.
Psychopata,
Wait here.
You can't.
socjopata, wszystko co najgorsze.
He'll kill Mike if he sees anyone trying to get close.
He won't see me.
Uwielbia mordować i jest pierwszą osobą,
I see anything that looks even a little bit like a bat, and this guard dies.
której musimy dać poważnie w papę.
Do you hear me?
Tak, pole siłowe. Jakbyśmy weszli, odepchnie nas. Nie możemy się za bardzo pokazać Zasowi, gdyż jak nas zobaczy, to zabije ochroniarza i trzeba będzie powtarzać. No to trzeba jakoś sprytnie to zrobić. To też jest w sumie lekki tutorial tego, jak się porusza Batman, bo nie tylko chodzi, biega, ale może się wspinać
Have another.
nie jak Ezio w Asasynie, co prawda, ale przy użyciu swoich zabaweczek całkiem fajnie potrafi się przemieszczać po Arkham.
Zsasz has got my buddy. He's gonna fry him. Do something, please.
Keep him occupied.
Please, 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 please.
I need to get behind him.
Dobrze, no co, jesteśmy Batmanem, musimy pomagać światu. Biedaki po prostu są te ochroniarze.
I've got to get close enough to Zsasz to strike. He'll see me coming from the ground, so I'll stay up high.
Dobrze, to co, włączymy jakiś detective mode, nie? Żeby wiedzieć, co tu się dzieje. A teraz jeszcze na tym etapie gra podpowiada.
These old gargoyles should be able to support my weight if I grapple up.
I na gargoyla możemy sobie, tak jest, strzelić linką, pyk. I po cichu skradając się. Jest bardzo wiele etapów takich, gdzie właśnie trzeba powolutku się gdzieś tam wspiąć, gdzieś tam kogoś po cichu zdjąć, powiesić. Zdjąć po prostu. Bez żadnego tam brutalnego bicia, tylko po prostu podejść go. Tak jak Zsasa teraz.
Zsasz is down, but not for long.
I kontrol, prawy przycisk, take down.
Got to get close and take him out.
I gościu poszedł spać.
Someone put this animal back in his cell.
To jest tylko pierwsza walka.
Can you hear me? Is this thing on?
O.
Oh, hiya, B-Man. Harley Quinn here.
Harley Quinn,
How do you like my new uniform?
psychofanka Jokera, która właśnie pomaga mu.
Pretty hot, huh? I got something to show you.
W trakcie gry dowiadujemy się, jak to się stało, że ona przejęła kontrolę nad Arkham, żeby Jokerowi tutaj gniazdko umościć.
I'm now subbing for the old man. Old Sharp has never been happier. In case you ain't figured it out, today's the Joker's big homecoming, and you're the guest of honor.
No, za chwilę skończymy tą część prezentacji.
You have one chance to surrender, Quinn.
Tempting, Bats, but no dice.
Resztę dogracie sobie sami. Za chwilę pokażę wam, jak wygląda gra później.
Now the inmates are running the asylum. Well, technically the Joker's goons shipped him from Blackgate, but you get the idea.
Już Arkham Island wygląda
Bye-bye for now.
trochę inaczej.
You picking this up?
Wpierw chodzimy po Arkham
Oracle, I'm here.
Arkham Asylum just vanished off the network.
Asylum, ale później, żeby odkryć
He's in control of the security system.
zagadki, rozwiązać je, musimy
He's probably isolated it from the grid.
That's not all he's done.
przemieszczać się po Arkham Island,
All police feeds are reporting he's placed bombs all over Gotham.
pełne różnego rodzaju artefaktów, historii i przede wszystkim przeciwników, którzy z czasem się zmieniają.
Says he'll detonate them if anyone sets foot on Arkham Island. It's being suppressed at the moment, but the story will break any time now.
Zmienia się także charakter samego Arkham i wyspy z czasem, ale tutaj już nie mogę
He's lying. It's just a diversion to keep people away.
How do you know?
wam powiedzieć, bo by był spoiler.
I know.
Gra na dalszych etapach wygląda właśnie tak. Arkham już troszkę zmienione. Batman ma już wszystkie swoje zabawki. Przeciwnicy są poważniejsi. Snajperzy albo jakieś wielkie, wysterydowane małpy. Tutaj jakieś roślinki. Nie będę spoilerował, ale kto zna historię, ten wie, co może się dziać. Eksplodujący żel, Ultra Batclaw, batarangi, multi-batarangi, line launchery, kryptograficzne sekwencery. Wszystkie te super zabawki, które możemy upgrade'ować, tak właśnie w tej chwili. Możemy zwiększać liczbę batarangów. Możemy upgrade'ować na bardziej skuteczne, śmiercionośne. Samą grę możecie grać i naprawdę sprawia dużą przyjemność. Jako nagrody w rozgrywce dostajemy biografię postaci, ale także ich modele 3D, które możemy sobie obejrzeć, jak artyści z Rocksteady Studios ładnie wymodelowali. Samą grę chyba przeszedłem z dwa razy. Bardzo fajna. Fajna jest też jej część druga. Arkham City. Jak nazwa wskazuje, chodzimy po całym mieście. Ale według mnie jest, jeśli chodzi o atmosferę, trochę słabsza niż Arkham Asylum. Tutaj jest bardziej mroczno, bardziej psychodelicznie, bo wielka tajemnica komiksu, gry, filmu polega na tym, że Batman jest takim samym świrem jak świry, których goni. Jest tu kilka fajnych momentów, które to właśnie pokazują nam. Na przykład walka ze Scarecrow. Dobrze, na tym chciałem skończyć tą prezentację. Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.